Mój kult.
Witam na kolejnym odcinku z S L, czyli najlepszej gry o S C
Kontynuujcie kult sto sześć.
Mianuj, mianuj kogoś zastępcą.
P.
No to mianuję tego, co był ostatnio kapłanem, zastępcą, nie wiem.
Mogę ja? Słychać mnie dobrze? Tak, słychać. A głośno czy nie? W sensie zrozumiale?
Głośno.
Bardzo głośno.
Bardzo głośno.
A zrozumiale?
Nie.
Tak.
To dzięki.
To...
Dobra, powodzenia.
O, naukowiec.
S C P zero zero eight
No to co? Ucieczka taka typowa.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Pistolet maszynowy w kiblu, pojaw się. Bam.
Siema.
Witam.
Posłuchaj. Możemy to, możemy ponegocjować.
Chcecie kartę? Chcecie kartę? Chcecie kartę?
Wiesz, pistolet nie rozstrzelisz, wiem o tym, ale możesz ją dać.
Jedną osobę biorę. Czekajcie, będzie wyliczanka. Zostańcie tu, nie otwierajcie tego. Jedną osobę biorę ze sobą do heavy. Tu uciekamy.
Attention all personnel.
E, e, co uciekasz?
Light
Co uciekasz?
Siema.
containment zone decontamination will occur in
Jedną osobę biorę ze sobą do heavy. Kto chce iść do heavy?
Ja jestem...
fifteen minutes.
Ja też.
All biological
To chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tylko wy, tylko wy.
Ja, ja jestem wyznawcą sto sześć, ja nie wiem.
be removed
Chodźcie, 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 chodźcie.
Ja się nie, nie słucham kumpli, ja się słucham tylko sto sześć.
Tylko wy. Witam.
Naukowiec. Naukowcu.
Chodźcie, uciekamy.
Dobra.
Ale że E?
Taram.
Zajebiście.
Ej, ktoś, ej, ochrona, ochrona, posłuchajcie się mnie. Kto chce pistolet Epison y, jedenaście? Chcesz?
No thanks, nie umiem nawet strzelać z tego, co mam.
Weź. Weź. Weź, bo ja będę miał też nowy, jak będę tym, yy, tym M T F-em. Bierz też to. Ej, bo możesz mieć dwie bronie. Nawet więcej.
Wiem, ale tego. Po co mi dwie bronie?
Chodź. No uwierz, że y, snajperka i pistolet maszynowy na blisko to jest y, dobre zestawienie. Gate A, chodźcie.
To nieprawda.
Chodźcie. Do windy.
Chodź też, a nie. Chodźcie, chodźcie.
Jakby, no, mógłbym was tu zamknąć y, równie dobrze, ale, ale tego nie zrobię. Bo kadet nie ma dostępu, więc byście tu utknęli. Do przyjazdu Chaosów albo M T F-ów. Dupaku, mów, kiedy będą te e, Chaosy. Huh. Powiem tak, będzie szybka ucieczka.
Tak, już cię prowadzimy, już.
<laughs>
Nie ciągnij się tak.
Pamiętaj, musisz go do końca doprowadzić. Ja raz uciekłem, jak byłem już w tym tunelu do ucieczki. Jak byłem dupakiem. Ale nie powiem jak. Nie zdradzę tego sekretu. A tak, taka śmieszna sprawa, miałem pistolet w toalecie. Taka śmieszna sytuacja.
Zajebiście.
No mnie mrugacz ominął, ja bym już nie żył na początku gry.
Dobra. Idziesz, idziecie, ja was
Musisz, musisz też iść, musisz. Bo on może się wyplątać i będzie chaosem.
Nie, on może sta- A dobra.
Idziesz.
Ej, y, kadecie, weź, czekaj. Weź sobie moją tą kartę porucznika. Przydałoby tu się światło. Nic nie widać kompletnie. To co, idziemy.
Chcesz światło? Dobra.
Serio?
Masz.
Serio?
Nie, no niby. Chciałeś światło, dostałeś światło.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Coś nie pasuje?
Pies ogrodnika.
Granat do windy!
Daję teren, że ochroniarze w środku są martwi.
Mobile Task Force Unit eleven, designated Yankee six,
A, wszyscy.
Podejrzewam tak.
has entered the facility.
A w ogóle fajnie, że są M T F-y, mamy wsparcie.
Are advised to proceed with
O, siema
E.
standard evacuation protocols
koledzy.
Siema, koledzy.
until an M T F squad reaches your destination.
On mi jumpscare'a wyjebał na mordę.
A, to co?
Ale że wy się tak kurwa dobrze bawicie?
E, chyba, chyba żyje więcej e, tych ochroniarzy, czyż nie?
Three.
Aż dwóch.
No właśnie widzę.
Witam.
To chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Widzisz, że wszyscy martwi
Mnie przestraszyłeś bardzo.
Bierzcie go, idziemy, idziemy, idziemy. Witam M T F, oddział M T F-u.
Zapierdolamy, au, au, au.
Co? O piątka. O piątka musi być. Tylko gdzie było heavy?
O, patrz.
Witamy M T F-y!
Patrz, chciałeś światło, masz latarkę teraz. Widzisz?
Wiesz, że to była moja latarka. Ja ją znalazłem w szafce w G R-ze, tylko ją wywaliłem tu, bo by się nie przydała.
Do głowicy, au, au, au.
Nie, nie do głowicy.
Nie do
Y, ej, ej, y, ktoś jedzie. Musimy tutaj zostać, chodź do windy. I jak ktoś będzie zjeżdżał, jak nieśmiałek na przykład, to mu uciekniemy.
No spoko.
Jak będzie to nieśmia...
Okej.
Y, też się nie można patrzeć. W sumie to na tamte...
Okay.
Danger.
Nieśmiałek.
Przecież to jest najlepsze.
eleven, designated twelve, has entered the facility.
Dowódca. M T F.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
Witam jako dowódca M T F.
Tak.
until an M T F squad reaches your destination.
Zróbmy jakąś tutaj na dworze.
Awaiting recontainment of
Ten.
Tak?
three S C
Czy mi się wydaje,
E, co,
P
czy mi się wydaje, że ten chłop wyszedł z
co tutaj się dzieje? Ej, e, poruczniko, co tutaj się dzieje, bo ja nie wiem, ja jestem w temacie.
Evacuation.
Powiedz dowódcy, co tu się dzieje.
Removal of organic substances has now begun.
Co ma się dziać?
Tu są jakieś kulty?
No był Team Killer, sobie poszedł.
Czy wy wyznajecie S C P zero zero jeden zepsutego Boga?
Coś się zrobił. zero zero jeden.
Nie mów tak nawet.
Nie wyznaję z tego Boga, bo
Przed chwilą sam to powiedziałeś, ale okej.
Eee, panie dowódco.
ja wyznaję komputera.
Tak?
Ja tutaj bym poszedł na słówko.
Okej, to chodźcie. Chodźcie za mną wszyscy.
Kurwa, nie
Jak ktoś rzuci granat do windy, to zginie w pięć sekund.
Nie, to ja wczoraj sobie widziałem sobie
Od własnego granatu.
tak, widziałem sobie wczoraj na YouTubie i znalazłem jakiś kanał tam, gdzie chłop nagrał, jak Team Killer na jakimś serwerze.
Mam nadzieję, że żyję.
Easy.
A, to ten Team Killer.
A, to, a, a, to dobrze.
No zdech.
Dobrze mu tak.
To był Team Killer. Tylko że już go nie ma na serwerze, to jest jego stare ciało.
O kurde. A, nie.
Yy, yy,
Team Kill. Karty, karty go
Prawda.
uwaga.
w dół. Mrugacz!
Dobra, dobra, ja
Co ja mam z tym mrugaczem nie tak? Cięcie.
Jest sześć.
Druga runda. Tamta, no, zeszło kilka minut dosłownie.
Mam nadzieję, że ktoś przejmie rolę.
Kogo?
E, jakiegoś proroka. Ja jestem prorokiem.
To B- B S F D przejmij ro rolę sto- tego największego.
Ktoś jest zastępcą głównego proroka.
Yy,
Nie, to ja nie jestem ten największy, ktoś wtedy jakiś coś na Y, coś tak.
Tak, tak, on jest największym.
Ja?
No jest, jest.
Jest największym i Kamil Kamil jest jego zastępcą, ja jestem prorokiem, głównym prorokiem.
Powodzenia.
Dziękuję, do widzenia.
No i dupa.
S C P zero zero eight
Witam.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
A już myślałem, że nie żyjesz.
Nie no, dupa, opierdziela.
Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Nie.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Tak, tak, tak.
Zamknij mordę.
Ej, nie mów tak brzydko, naukowiec.
Ale to mnie wkurza jest. Jeżeli
Witaj, komputerek. Ej, ja jestem pod tobą, widzisz mnie? Ej. Ej, jestem pod kamerą, widać mnie? Ej, komputer! Halo, słuchać mnie? Halo? Ej, komputer! Halo, słuchać mnie? Komputer? O, to chcecie wysadzać e, ten, e, głowicę alfy, czy nie? Bo nie wiem.
Ja chętnie wezmę kartę, co nie? Ja sobie
Chcę, ej, komputer! Halo?
Ciemny ekran, że
Komputer, halo. Halo. Chcecie wysala- wysadzać ten głowicę alfa, czy nie?
O, naukowiec.
Dajcie proszę, oddaję wam kartę.
Wiesz, że jesteś Bezpieczni. Tak było, nie zmyśl.
Nie kradnijcie mi karty, proszę.
Co?
Masz kartę, jak
Ja jestem człowiekiem uczciwości. Pół Uczciwość, a pół nieuczciwość.
A, to dobrze.
W sumie to jestem człowiek półtora.
E, uwaga.
Hmm.
A. Komputerek, e, nie wiem czy... A. Komputerek, e, są tu ochroniarze.
A. O, jakoś idzie.
Cześć.
E, masz broń.
Mam broń, bo zabili ochroniarza przed chwilą piesek.
A to weź sobie jeszcze na ten, e, do P dziewięćdziesiąt amunicję.
Okej.
O, ża... E, radia nie wziąłeś. Można się komunikować, chodź.
Wiem, wiem.
Jaką masz kartę?
Ochroniarza.
Uciekamy.
Zajebiście.
A przy okazji wysadzimy to w powietrze. O ile się komputerek zgodzi.
O, i mi się podoba.
O ile się komputerek zgodzi, bo jak nie, to nie.
Mi się podoba ten, ten, ten scenariusz.
No, jakoś idzie, jakoś.
Czekaj, bo ja w ogóle nie miałam do tamtej broni ammo.
Czekaj. Na wszelkie W.
No, chyba coś się przyda.
Kto bierze mikrohida, ty czy ja?
Ja biorę. Bo ja w ogóle tego, ja umiem z- z- zabić.
Choć jeszcze pochodzimy, żeby o M T F-y nam nie wzięły.
Nie ma tego.
Bo i tak uciekniemy, i tak uciekniemy. Weź sobie kolę jak chcesz, ja coli nie lubię.
O, kolka. Mniam. Lubię.
O, chodź do plagi. Wyposażymy się na maksa.
Mhm, to jest bardzo dobry.
W sumie to radio się nie przyda. Jak nie będzie tam granatów, to ci dam.
Spoko, na spokojnie.
Na spokojnie. O, pięćsetka. Kto bierze pięćsetkę?
O, to ty weź, ja mam kolkę.
To jak będziesz miał mało H P, to powiedz.
Jestem dziewczyną. Kurwa.
O, U S P. Kto bierze U S P?
E, weź ty.
Ammo. Ammo do tych, do P dziewięćdziesiąt i pistoletu. O, ammo do ochroniarza. O, kolejny U S P. Broń ochroniarza zamknę, ale U S P chcesz czy nie?
Ciekawie.
Kom piętnaście jest gorszy. piętnaście jest gorsza, U S P jest o wiele lepsze.
Czekaj.
Wywal piętnastkę za U S P.
Mówisz?
No, jak ci bym strzelił tym raz w głowę, to byś zginął.
Ja się tam nie znam na broniach.
Jeden, e, jeden raz, jeden raz w głowę, jeden raz. To tutaj sobie weź go. Tego U S P. Tu. Jeden strzał w głowę, to zginiesz.
Mhm. U, ciekawie.
A właśnie, dodatki.
Czekaj.
Dodałam tu ciężką lufę do tego.
No, ciężka lufa jest potężna. Ktoś tu idzie.
Podejrzewam. Bo się słyszałam.
Halo, kto to jest?
Piesek.
Piesek?
Piesek.
A, już się bałem, że ochrona.
Mobile Task Force Unit eleven,
A, nieważne, nieważne.
To mi gryzie!
designated Sierra eighteen, has entered the facility.
Czemu? Piesek, my przecież wyznajemy sto sześć. Mieliśmy być
Personnel are
To był
ten.
advised to proceed with standard evacuation protocols
piesek. Mówię ci, że to był ptak.
No, czemu nas gryziesz?
until an M T F squad reaches your destination.
Mieliśmy być w jednej drużynie, oszust.
Awaiting recontainment of three S C P subjects.
Proszę cię, pies. A co komputer mówił? Nie no, serio, komputer. Mieliśmy być, być w jednej drużynie. Mieliśmy być w jednej drużynie. Proszę cię. A.
No i niestety Vex.
Task Force Unit Epsilon eleven, designated Golf eight, has entered the facility.
M T. Jest nieśmiałek.
All remaining
Z dupy się pojawił.
Ej, jakie były S C P-ki?
are advised to proceed with standard evacuation
Nieśmiałek i co? Pies i komputer.
Tam jest!
protocols until an M T F squad reaches your destination.
Widzę go! On tam jest! On tam kurwa...
Awaiting recontainment of three S C P subjects. Light containment zone is locked down and
Zamknij to, zamknij.
Nie.
ready for decontamination. The removal of organic has now begun.
Mam, mo- mam moją opiątkę. Mam moją opiątkę.
Kurwa mać.
Fajnie się tam bawią na dworze, widzę.
Co?
Nie otwieraj.
Jak on nie wypadł, nie wypijam to. Nie, nie, zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Popatrzyłem się chyba. On tu nie wejdzie tak szybko. Zamykaj to.
To ja wejdę. Przecież ja tutaj przyniosłem te opiątki.
A. To ty mi zabrałeś opiątki?
Ej,
Ty mi o, moje opiątki zabrałeś? U Plagusa?
Opiątki sam je stworzyłem w ulepszarce.
Hmm, podejrzany.
Podejrzane, przyniosłem trzy opiątki, fajnie.
no pojebało ci się.
A jeszcze pieseł jest. Nie wiem, po co żeście to odpalili.
Nie otwierać tego najlepiej chyba. Co za debil to otwiera? Zabiję cię tak.
Ja tego nie otwierałem teraz.
Chwilę włóknia.
Co tam jest?
Tam jak mu się rejs skończył.
Um.
Mam przejebane.
Zabij go.
Okej. Nie, nie, to jest głupi pomysł. Okej, placówka zostanie zniszczona, super.
Dziewięć, osiem, siedem.
Leży nieśmiały, leży nieśmiały.
S C P
Wybuch nieunikniony.
Jest, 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 jest za nami.
six contained successfully. Containment Unit India eight.
Bo ty debilu.
Sorry. Misklik. Nie wiem czemu.
S C P zero seven nine successfully terminated by Alpha Warhead.
Zabił go.
Ja idę po latarkę. Tu coś się świeci. Tu coś się świeci. Tu jest latarka. Tu.
Granat. Granat.
Gdzie ty go, chłopie, rzuciłeś?
Dobrze, granatem.
No a jak on ma takiego cela, to... Serio, jeszcze flesza ktoś rzucił? Gdzie jest piesek?
Dobra.
Dobra, łatwo.
S C P nine three nine contained successfully.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć!